Badanie, które chciałabym zaprezentować, to jest aparat wielkowymiarowy edometr i wielkowymiarowy aparat bezpośredniego ścinania. Aparat służy do badania materiałów gruboziarnistych, takich jak pospółki, żwiry, kruszywa łamane. Umożliwia on badanie takich rodzajów gruntów, których badanie nie byłoby możliwe przy użyciu standardowych edometrów czy standardowych aparatów bezpośredniego ścinania, tak zwanych aparatów skrzynkowych. Badania, które wykonujemy w aparacie, służą do wyznaczenia między innymi edometrycznych modułów ściśliwości pierwotnej, wtórnej, jeśli mówimy o funkcji tego aparatu jako edometru. Natomiast do badania kąta tarcia wewnętrznego głównie, jeśli mówimy o funkcji, którą pełni aparat jako aparat bezpośredniego ścinania. Materiały gruboziarniste to są materiały używane między innymi na podbudowy dróg. Jeśli chcieliby Państwo zbadać kąt tarcia wewnętrznego, czy też moduły edometryczne, moduły ściśliwości materiałów gruboziarnistych, to zapraszamy do współpracy geotechników, drogowców oraz wszystkie inne osoby, które zajmują się projektowaniem, wykonawstwem konstrukcji geotechnicznych. Warto podkreślić, że aparat tego typu jest jedynym w Polsce czynnym aparatem i warto podkreślić też fakt, że został on od podstaw wykonany w Białymstoku.